Siemano, z tej strony Renowski, lecimy dalej z kolejnym odcinkiem gry w grze Battlefield jeden. Ostatnio sobie naprawiliśmy nasz ukochany sprzęcik i teraz ciśniemy dalej. Mamy za zadanie, mamy za zadanie, mamy za zadanie skierować się na bocznicę w Bol, Balron, Bulron,
To rejon koncentracji wojsk. Planuję odbić Cambre.
Więc przejedziemy przez sam środek.
coś takiego.
I co? Pozwolimy im zaskoczyć wszystkich w punkcie zbornym?
Więc jak wygląda plan?
Mamy element zaskoczenia. Jeśli zaatakujemy ich szybko i damy im popalić, możemy wywalczyć przewagę.
W porządku. No to bierzmy się kurna do roboty.
Nie zatrzymuj się, nie pozwól, żeby się pozbierali.
Tak, tak, panie kapitanie.
To może się nie zorientują, że jesteśmy sami. Trzymaj się, staruszko, już niedaleko.
Dobra, gdzie są jakieś działa?
Działo polowe!
Musiałem, musiałem w ten budynek przypierniczyć.
To ich załatwiło!
To właśnie, o to, o to, no i myszkę mi rozłączyła z wrażenia.
Przywal im, McManus!
Strzelaj, McManus. To żeśmy na wsteku przyjebali.
Patrzcie i podziwiajcie królową bez, fryce! Idealnie!
Dobra, teraz byśmy może trochę fryców wykosili. Jak oni lecą na czołg, szarżują, pojebani są, nie? Łe, tu ma gdzieś chyba jest czołg jeszcze jeden. A tylko gdzie?
Lekki czołg! Trzymaj go na celowniku! No, czołg zniszczony!
Dupsko wystawił. A jeszcze jeden jest.
Wiecie co, panowie? Chyba z tego wyjdziemy!
Toż wyjdziemy, mordo. Ja tu zaraz ich jeszcze trochę wykoszę. Ja bym jeszcze im to rozwalił. Więc nie wiem, czy ja mam jechać dalej, czy co, bo nam zniknął gdzieś znacznik. I standardowo mnie swędzi nos.
Ta bocznica nadaje się do prowadzenia obrony. Zostajemy tu.
Aha. No to spoko. Jak zostajemy, to zostajemy, panie kapitanie.
Na czołg z granatem. Znaczy te czołgi to wiecie, pierwsze prototypy, że to, no tak można to nazwać, to są pierwsze prototypy. To one nie są doskonałe, mają jakieś szpary, gdzie można wrzucić ten granat do środka, więc nie ma się co dziwić, że podczas wojny latali i próbowali granatami rozwalić te sprzęty.
Musimy puścić z dymem wszystkie szwabskie czołgi, co do jednego!
No ale w dzisiejszych czasach to co najwyżej gąsienicę rozpierniczymy raczej granatem, nie? Fajnie, tylko gdzie są te szwabskie czołgi? O to, chyba że o to im chodzi, ale to nie jest czołg. To jest transporter opancerzony, panie kapitanie. Co jest? Co on jest? Robocop? Eee, no dobra, było polecenie rozpieprzyć wszystkie czołgi, więc pewnie gdzieś tu mamy jakieś transportery.
Uważaj na pojazdy pancerne!
Właśnie. Gdzieś tu pewnie stoją, bo... Miejmy sobie. Pa, ten stoi dalej. Już nie. Wow, jakiegoś laga miałem. Szczerze? Nie wiem, gdzie tu są te pojazdy pancerne. Zjeździłem... A, jedzie tam czołg.
Mam linię strzału!
Oj, oj. Słabo latają te pociski. Za daleko jesteśmy. Ale co, on ucieka? To przecież... Jezu! Jak nie nos to pod nosem. Co mnie, kurwa? Mam jakieś uczulenie na nagrywanie, czy co? Gdzie ten się czołg podział? <laughs> O ja pierdzielę. Co oni tam mieli w tym magazynie?
Ej, czekaj, co mnie tu strzela? A tu jest ta. Ja
Żaden szkopski pojazd nie może się uchować.
się strzelam. Było jeszcze się naprawić, bo oni chyba gównem jadą jakimś. Dzięki, że się bokiem ustawiłeś. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? No dobra, czyli to był ostatni szkopski pojazd. <clears throat>
Nadciąga grupa wrogów! Gaz do dechy i główną drogą prosto do Cambrai!
To nie był.
Właśnie stamtąd nadciągną. Edwards, znajdź jakąś pozycję, z której będziemy mogli ich ostrzelać, kiedy się pojawią.
Nieźle, McManus!
Nieźle, nieźle. Czekaj, na północ miałem jechać, czy odeprzeć kontratak wroga, tylko teraz właśnie nie jestem w stanie sobie przypomnieć, z której strony oni niby przyjadą. Na północ gadał, nie? Ale my z północy przyjechaliśmy tak ogólnie. I gdzieś słyszę tych szkopów. Tam jadą, o. To za daleko, żeby strzelać.
Dobry strzał!
Ja zawsze dobrze strzelam. Ej, czekaj, kurde, tutaj gdzieś... Jak się drzewo rozpadło śmiesznie.
A masz, skundlony szwabie!
Dobra odległość!
Dawaj, dawaj, McManus.
Piechota na otwartej przestrzeni! Załatw ich, McManus!
Gdzie ty widzisz piechotę?
Jedziemy, chłopaki!
I pa, i znowu bokiem zaczyna się ustawiać. Co za głąb. Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze jeden piździk chyba jeździ. Czy mogę na niego najechać? Mogę, ale go tylko przepchnę.
Kieruj prosto! Wal się, łajzo!
O ty kurwa.
Ups, granacik.
Jest nasz!
To kontrnatarcie mogło być silniejsze. Spodziewam się kolejnego.
Więc musimy się tu okopać i walczyć!
Więc dajmy Bez zrobić to, co potrafi najlepiej.
Dobrze, dobrze, tylko dajcie się naprawić, panowie. Czy mamy tu dwóch mikroskopów do zabicia. Jado, jado. Czyli od południa jednak jadą, nie od północy.
Ruchoma forteca! Ustaw nas do strzału!
Piękny strzał, Mafano!
Ale to drugą? Raz chociaż. Kurde, nie podoba mi się to powoli. A bokiem się ustawia.
Daj, chłopaki, strzelajcie!
Ej, kurde. Ej, chyba, chyba polegniemy tutaj, coś mi się zdaje. Ja bym się chciał...
Nie czas na kawę i ciastka! Ognia!
Ej, kurwa, bo się mus... musimy przykitrać na chwilę. Ja pierdolę, przegramy to. Dobra, do przodu. Rozwalmy tego pizdryka.
To za Pritcharda! Pilnuj prędkości!
Nie pilnuj prędkości, tylko muszę się naprawić trochę, mordko. Szczęście tamci się no, nas troszkę odwalili. Dobra, jesteśmy sto procent.
Dokładnie, McManus, dajesz radę!
Kolejny pizdryk jedzie. Tu by się jeszcze przydał czas. A, tu jest taki jakby czas przeładowania.
Ach, jednak nie są tacy twardzi, co?
Żeby wam portki nie pospadały! Skupcie się!
Dobra.
Odległość jak trzeba!
Nie wiem, czy dobrze ja mu w przód strzelę.
Dobrze. To nie World of Tanks, że nie przebije.
Udało się, chłopaki!
Dobra, Bess, to jej zasługa.
Następny postój, kam...
Uuu.
Sierżancie?
Edwards, drogę!
O nie, żadnego umierania! Niedoczekanie!
Nic mi nie jest, chłopcy. Po prostu zmęczyła mnie ta cała zabawa.
Artyleria!
Jedź, jedź!
Co, że niby to teraz... Mhm. O kurwa.
Jesteś cały, Edward?
Kurwa mać. Wszyscy tu zginą. Ja pierdolę. To się chyba wybuchnie. Albo nawet sam wybuchnie.
Wybacz, Bess.
Normalnie, kurwa, możecie mi nie wierzyć, ale ja mam ciary. Uff.
Edward.
O, ten żyje jeszcze. A może on będzie żył?
No. I co teraz robimy? Kierowca. Pójdziemy.
A rękawice zostawiliśmy. Kurde. W drugiej bitwie pod Kembra, Cambrai chyba uczestniczyło ponad trzysta czołgów. Miesiąc później wojna była już skończona. O, proszę bardzo.
Aha, czyli chyba epizod z czołgami mamy już zakończony. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Mhm, kurwa, wyzwania, żem porobił. <laughs> Jedno się udało w awarii zrobić. I tu jedno. Nic, wychodzi na to, że w następnym odcinku zobaczymy się w roli pilota jakiegoś samolotu. Tak więc, jeśli ci się spodobało i nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, to zostaw subskrypcję, zlajkuj oraz skomentuj film, żeby zwiększyć jego zasięgi dotrzeć i pomóc mi dotrzeć do większej ilości odbiorców. A tym, a teraz żegnam się z tobą, z wami. Na razie, cześć.